Witajcie kochane dzieci. Przeczytam wam wiersz o krasnoludkach, który napisał Jan Brzechwa. Posłuchajcie. Krasnoludki, krasnoludki z wielkich miast, urządziły w lesie zjazd. Program zjazdu był taki. Po pierwsze, gdzie zimują raki? Po drugie, czy brody są dosyć długie? Po trzecie, czy zima może być w lecie? Po czwarte, co robić, żeby dzieci nie były uparte? Po piąte, skąd wiadomo, że zawsze po czwartku jest piątek? Po szóste, dlaczego niektóre orzechy są puste? Pierwszy, mówić miał najstarszy, ale tylko czoło zmarszczył. Drugi, mówić miał najmłodszy. Więc powiedział coś trzy po trzy. Potem głuchy streścił szeptem. Wszystko to, co słyszał przedtem. Ślepy mówił o kolorach, lecz przeoczył coś nieborak. Zaś niemowa opowiedział o tym, czego sam nie wiedział. Mańkut milcząc spojrzał wokół i napisał tak protokół: Krasnoludki z wszystkich miast. Urządziły w lesie zjazd. O czym? Tam się mówiło przez dwanaście godzin, to Pana, proszę Pana, zupełnie, ale to zupełnie nie obchodzi.